Małopolskie.
Spółki Diagnostyka Obrazowa Bielecki i Guz chciałbym powitać Państwa na otwarciu pracowni tomografii komputerowej, która, jak widzicie, jest zlokalizowana w szpitalu, ale jest prywatną inicjatywą. Chciałbym przede wszystkim powitać gości, którzy dzisiaj do nas przybyli, a więc pana starostę Mieczysława Kiełbasę. Witamy. Członków zarządu powiatu nowosądeckiego, pana Stanisława Wanatowicza i pana Józefa Brońskiego, pana burmistrza Krynicy Zdroju Dariusza Reśko, pana przewodniczącego Komisji Zdrowia i Uzdrowisk Rady Powiatu Nowosądeckiego, pana Włodzimierza Oleksego, panią Marię Janas, prezesa Spółdzielni Pracy Muszynianka, panią Bogumiłę Warzyńską, prezesa Fundacji Rozwoju Szpitala Miejskiego w Krynicy, pana przewodniczącego Rady Nadzorczej Narodowego Funduszu Zdrowia, pana Marka Wójcika. Witam pana dyrektora Sławomira Kmaka, dyrektora tutejszego szpitala w Krynicy Zdroju. Witam także pana doktora Marka Lemańskiego, zastępcę dyrektora do spraw opieki zdrowotnej. Nie wiem, czy jest pan dyrektor Puszko. Potwierdzał, że przybędzie do nas dyrektor szpitala w Nowym Sączu. Witam także grono ordynatorów z panem doktorem Januszem Stetnerem z oddziału ginekologii, z panem Maciejem Michalczykiem z oddziału wewnętrznego, pana Tadeusza Frączka, ordynatora chirurgii urazowo-ortopedycznej i pana Arkadiusza Niemca, ordynatora anestezjologii i intensywnej terapii, a także panią doktor Halinę Frączek z oddziału pediatrii noworodków oraz pana Jacka Śliwka, kierownika bloku operacyjnego. Witam także przedstawicieli firmy General Electric, której sprzęt tutaj jest zainstalowany, panią Grażynę Rubiś, nie ma jej w tej chwili, ale mam nadzieję, że do nas dołączy, i pana Tadeusza Kantego, dyrektora regionu południowo-wschodniej Polski. Witam oczywiście naszą władzę duchowną, księdza magistra Eugeniusza Szymczaka i będziemy prosić później również o poświęcenie tej nowej pracowni. Jestem dumny z tego, że możemy spotkać się dzisiaj tutaj w tym miejscu w takim dniu dosyć szczególnym dla radiologii, bo to jest, proszę Państwa, sto osiemnasta rocznica odkrycia promieniowania X. Dzisiaj właśnie przypada, nieprzypadkowo, dlatego też wybraliśmy tą datę na otwarcie pracowni tomografii komputerowej. Tomograf jest takim urządzeniem, które wykorzystuje właśnie to promieniowanie.
Promieniowanie skądinąd szkodliwe, ale również zbawienne w sensie właśnie diagnostycznym. Tego typu aparatura jest obecnie standardem w działaniach diagnostycznych, w diagnostyce obrazowej i po wielu latach starań ten szpital w końcu może się poszczycić tym, że takie urządzenie jest zainstalowane. Jak widzicie Państwo, pracownia jest niezbyt duża, ale myślę, że na potrzeby tego szpitala zupełnie wystarczająca, aparat nowoczesny, zapewniający możliwość właściwie pełnej diagnostyki, może z wyjątkiem badań serca i koronarografii, ale też na razie takich jeszcze ambicji tutaj nie mamy. Więc myślę, że dla lokalnej społeczności to urządzenie na pewno będzie bardzo ważne i bardzo cenne w takiej szybkiej diagnostyce tutaj na miejscu, żeby nie trzeba było wysyłać tego pacjenta gdzieś daleko, zwłaszcza w, w zimie czy w sytuacjach, w których ten transport może narazić pacjenta na również zagrożenie zdrowia czy życia. Cieszę się bardzo, żeśmy się tutaj wszyscy zgromadzili. Poproszę teraz pana dyrektora o kilka słów w tym temacie.
Dzień dobry, witam Państwa również serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiejsza data wybrana, wybrana przez, przez przedstawicieli spółki nieprzypadkowa, ale też dla nas, dla nas, jeśli chodzi o taką działalność operacyjną związaną z, z pracownią tomografu komputerowego w szpitalu w Krynicy, była kilka tygodni wcześniej, kiedy faktycznie fizycznie pierwsze badanie się tutaj odbyło. I kiedy pierwszy pacjent, mówiąc obrazowo, zjechał windą z, chyba, z, o ile się nie mylę, z trzeciego piętra i miał tutaj wykonane, wykonane, wykonane badanie bez konieczności narażania go na e, transport do Nowego Sącza czy do Tuchowa, jak było, jak było to w przeszłości. E, ja może troszeczkę o historii powiem. Historia starań o tomograf, o pracownię tomografii komputerowej w szpitalu ma już taką malutką brodę, dlatego że e, trwała przynajmniej przez e, ostatnie dwa i pół roku, kiedy ja mam przyjemność zarządzać tą planu, e, placówką, ale, ale też e, wcześniej odbyły się dwa bądź trzy przetargi na zorganizowanie pracowni, e, pracowni e, tomografii komputerowej w szpitalu. No być może musieliśmy dotrzeć do tego, żeby e, tak zaprojektować funkcjonowanie tej pracowni i starać się o, e, o outsourcing tych usług, ale też w takim zakresie, jaki będzie odpowiedni dla rozmiaru tego szpitala. Mam nadzieję, że, że dzisiaj udało nam się znaleźć takie porozumienie, że przynajmniej w tych dniach i taką formułę, że przynajmniej w tych okresach, kiedy będzie to najbardziej potrzebne, pracownia będzie funkcjonowała Na sto procent naszych, naszych potrzeb, jeśli chodzi o, o szpital w Krynicy, a pozostałą część też dla, na pewno dla, dla innych osób, które, czy dla innych podmiotów, które będą chciały z tej pracowni e, skorzystać. Z dużą satysfakcją otwieramy tą pracownię i, i, i pracujemy razem z firmą Diagnosis. E, myślę, że przez najbliższe, przez ostatnie tygodnie nauczyliśmy się sporo, e, jeśli chodzi o funkcjonowanie szpitala z, z tym urządzeniem na miejscu, jeśli chodzi o, o ergonomię pracy, o, o, o planowanie tej pracy, o czas pobytu pacjenta w szpitalu, o, o też taki komfort, że nie trzeba dzisiaj rezerwować gdzieś terminu na jutro, na pojutrze, czekać, denerwować się, czy ten pacjent będzie miał wykonane badanie w najbliższym możliwym terminie, czy nie. Dzisiaj jest ten duży komfort, przynajmniej przez od godziny ósmej do osiemnastej, że można to badanie dla pacjenta wykonać, wykonać natychmiast. Ale też muszę powiedzieć, że te cztery tygodnie, które minęły, to jest też taki czas, kiedy mieliśmy pacjentów, którzy być może albo na pewno przez ostatnie lata nie zostawali w Krynicy po, po wstępnej diagnozie, która odbyła się poza, poza szpitalem w Krynicy, a więc przeważnie był to szpital w Nowym Sączu. To też jest szansa dla pacjentów, którzy na przykład ulegają wypadkom komunikacyjnym na terenie Krynicy, że no, to badanie, to leczenie jest tutaj natychmiast szybko wdrażane. Myślę, że to jest, to jest bardzo ważny, bardzo ważny element. No, po raz pierwszy od, od kilku lat odbył się zabieg związany z, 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 z odbarczaniem, chyba tak to się nazywa, jeśli chodzi o wiercenie w czaszce w, w Krynicy, w szpitalu, więc to jest rzecz, która na pewno pcha szpital, szpital do przodu, jeśli chodzi o, o jakość świadczonych przez nas usług. Mamy dobre doświadczenie, jeśli chodzi o, o współpracę z, z, z firmą Diagnosis, bo korzystamy z usług, z usług spółki w innym zakresie, więc mogę powiedzieć z taką dużą, dużą dozą pewności, że ta współpraca, która będzie, będzie odbywała się w przyszłości, również będzie dobra i harmonijna, przede wszystkim z korzyścią, z korzyścią dla pacjentów, bo pomimo braku kontraktu myślę, że to będzie rzecz, która najbardziej, najbardziej przyświeca i mi, i, i, i przedstawicielom, przedstawicielom spółki.
Chciałem wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie podziękować panu doktorowi, podziękować panu dyrektorowi za zaproszenie, za możliwość uczestniczenia w tych pięknych wydarzeniach. I powiem szczerze, jestem ogromnie wzruszony, bo proszę Państwa, proszę zdać sprawę z tego, że jest taki moment naprawdę historyczny w historii medycyny właśnie szlachetnego Szlachetnego miasta Krynicy, ponieważ pojawia się urządzenie, które w ten sposób dołącza to miasto do grona takich w pełni światowych, globalnych ośrodków diagnostyki. Jest to wielkie wydarzenie, ogromnie dla mnie wzruszające, ponieważ reprezentuję firmę, która od początku odkrycia promieniowania rentgenowskiego była właściwie pierwszą firmą produkującą lampy rentgenowskie. Również takie lampy, jakie znajdują się tutaj wewnątrz tomografu, który dzisiaj jest no, bohaterem właściwie tego naszego spotkania w tej pracowni. Więc reprezentuję firmę, która przyczyniła się do rozwoju diagnostyki, szczególnie właśnie związanej z tomografią komputerową. Cieszę się ogromnie, ponieważ w Krynicy będziemy mieli aparat, który należy do nowej generacji tomografów komputerowych. Jest to aparat niskodawkowy, czyli aparat, który pomimo właśnie, jak podkreślił pan doktor, zawiera w sobie źródło promieniowania przenikliwego, ale to promieniowanie jest minimalizowane, jest znikome dla pacjenta. Jest to nowe otwarcie, nowa jakość w diagnostyce obrazowej, rentgenowskiej, w tym również tomograficznej. Następnie jest to tomograf, który posiada bardzo szerokie spektrum możliwości. Praktycznie wszystkie typy badań będzie można wykonać na tym aparacie. Aparat, który spełnia wszystkie najnowsze standardy w tej chwili technologii światowej. Dlaczego? Ponieważ jest to model, który wszedł do produkcji seryjnej w ubiegłym roku, więc jest to aparat, który niespełna rok, ta technologia niespełna rok od niespełna roku jest dostępna na świecie. Więc aparat niskodawkowy, aparat ergon-, ekonomiczny w znaczeniu konsumpcji energii, czyli tym samym aparat, który dba o środowisko. Więc mamy tutaj spełnienie kilku wielkich standardów światowych. Standard Ecomagination, czyli właśnie tej odporności, właśnie ochronności radiologicznej. Następnie standard Healthmagination, aparat, który jest szczególnie przystosowany do badania pacjentów o dużym obciążeniu zdrowotnym, na przykład pacjentów, którzy są w trakcie leczenia onkologicznego, dzieci, aparat niskodawkowy, aparat no, prawie nieinwazyjny. Więc są to wyróżniki, które, którymi poszczycić się mogą wielkie, nowoczesne placówki służby zdrowia. I dlatego chciałem pogratulować panu dyrektorowi, pogratulować szpitalowi, pogratulować oczywiście państwu, że właśnie tutaj w Krynicy, w tym tak pięknym miejscu będzie mógł pracować, służyć państwu i my również poprzez naszą pomoc techniczną w realizacji różnych programów tutaj y, związanych z pracownią tomografii komputerowej również służyć będziemy społeczności Krynicy, społeczności y, osób, które będą korzystały z pomocy medycznej tego szpitala.
Będzie miał.
Dziękuję bardzo.
Takie piękne przemówienia były, wprowadzające nas właśnie w istotę tej działania tego, tej aparatury. Z ogromną radością pomodlę się teraz z wami wszystkimi, prosząc o błogosławieństwo, by Bóg Stwórca i Pan wszelkiego dobra i doskonałości błogosławił pracy i by każdy z nas tutaj doznawał ulgi, kto się tutaj zgłosi, dobrych, dobrych e, diagnoz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan Jezus, który polecił swoim uczniom, aby uzdrawiali chorych i nieśli im ulgę w cierpieniu, niech będzie z wami wszystkimi. Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza przez swojego Syna mocą Ducha Świętego, otacza szczególną miłością i darzy błogosławieństwem ludzi doświadczonych wszelkim utrapieniem, chorych oraz tych, którzy w jakikolwiek sposób im służą. Chorzy dopełniają w swoim ciele braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Chrystus powiedział, że kto chorym oddaje przysługę, wyświadcza ją jemu samemu. Słusznie więc jest, abyśmy prosili o Boże błogosławieństwo dla wszystkich chorych, którzy będą korzystali z tej aparatury, i dla tych, którzy będą ją obsługiwali. Wysłuchajmy krótkich słów ujętych z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, <clears throat> Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Ale gdy znosimy udręki, to dla pociechy i zbawienia waszego, a gdy pocieszani jesteśmy, to dla waszej pociechy sprawiającej, że z wytrwałością znosicie te same cierpienia, których i my doznajemy. Bardzo dziękuję za zaproszenie i za włączenie mnie do, do tej uroczystości wspaniałej. Gratuluję wszystkim. Cieszę się, że już e, ranga Krynickiego Szpitala wzrośnie bardzo wysoko.
O zainstalowaniu właśnie tej aparatury.
Dzień to niewątpliwie wielki dzień dla sądeckie, dla krynickiego szpitala. Jakkolwiek no już tu słyszałem, że wykonano na tym urządzeniu ponad sto badań, że od kilku tygodni ono już działa. Dzisiaj następuje oficjalne otwarcie pracowni tomografii komputerowej i to dzisiaj, w tym zresztą, jak się okazuje, historycznym dniu, sto osiemnasta rocznica wykrycia promieniowania X, prawda, następuje oficjalne oddanie tej pracowni do użytku. Dyrektor przedstawił historię starań o uruchomienie tutaj tomografu komputerowego. Rozważyliśmy różne możliwości. Okazało się, że no najlepszą formą to będzie taka forma, jak właśnie jest w tej chwili, czyli zaproponowanie, ogłoszenie przetargu, udostępnienie, prawda, pomieszczeń dla firmy, która będzie wykonywała badania zarówno dla potrzeb szpitala, jak również dla potrzeb innych podmiotów i y, również będzie świadczyła y, usługi niewątpliwie odpłatne na tym y, urządzeniu. Podnosi to znacząco standard szpitala, y, powoduje, że jakość diagnostyki, a zatem jakość leczenia będzie z pewnością znacznie lepsza. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy dołożyli starań do tego, aby to urządzenie tutaj zostało zainstalowane. Przede wszystkim dyrekcji całej załodze szpitala w Krynicy. Chciałem podziękować również firmie Diagnostis za to, że wybrała właśnie tą lokalizację. Tutaj niewątpliwie znaleźlibyście Państwo lepszą lokalizację, gdzie byłaby zapewniona większa ilość pacjentów, więc tym bardziej jesteśmy wdzięczni, że właśnie to tu w Krynicy ten komputer będzie, ta, ten tomograf będzie działał. Dziękuję bardzo.
Czy pana burmistrza moglibyśmy też poprosić o kilka słów?
Proszę Państwa, króciutko, bo myślę, że padło już tutaj tyle pięknych słów, że chyba szkoda, żeby powtarzać, ale ja chcę podziękować w imieniu społeczeństwa Krynicy, mam do tego pełne prawo, że dzięki temu, że to urządzenie zostało tutaj zainstalowane, jakość świadczeń medycznych będzie jeszcze wysoka, a często te sekundy czy, czy minuty decydują o ludzkim życiu, więc myślę, że to jest szalenie istotne. Więc serdecznie gratuluję pomysłu z punktu widzenia zarządzania i serdecznie gratuluję wszystkim tym, którzy do tego się przyczynili. Powiem szczerze, taki wątek osobisty, proszę wybaczyć. Mój ojciec w tym szpitalu pracował wiele, wiele lat i myślę, że w tej chwili tam z góry patrząc, bardzo się cieszę z tego, że właśnie ta placówka tak się pięknie rozwija. Życzę, aby jeszcze rozwijała się jeszcze lepiej. Znakomity personel, który tutaj jest, myślę, że jest takim... E, e, to jest najlepszy szpital w, w tym regionie, e, bo ma najlepszy personel, ale personel bez takiego sprzętu e, to, to nie jest wszystko w medycynie. Więc jeszcze raz gratuluję e, i dziękuję bardzo, że panowie zdecydowali się na współpracę właśnie z naszą placówką w naszym pięknym mieście. Dziękuję.
Było, no.
Programy
Tym nie pójdzie co to trzeba było.
Trzy sekwencji skanowane od stóp do głów, prawda? Co prawda powstaje przy tym około tysiąca do tysiąca pięciuset obrazków, które trzeba obejrzeć. To też wymaga czasu.